Witam serdecznie. Dziś 11 grudnia. Tak, nic nie nagrałem w poniedziałek, zapomniałem w ogóle kompletnie, ale w poniedziałek był Dzień Świętego Ambrożego, tak? Święto pszczelarskie. Więc to też był dzień, który mógł nakłonić nas do tego, żeby przemyśleć, co myśmy narobili tego roku w tych pszczołach, jak to wyszło i tak dalej, i tak dalej. Bo jak też widzimy na przykład na necie już, że ktoś wstawia zdjęcia, nie, już tych pszczół jakiś, że coś z nimi się stało, no to już widać tak, że już teraz już widzimy swoje na przykład jakieś błędy, czy coś nie wyszło, prawda? Że coś nie wyszło, tak, no z tymi pszczołami w tym roku, to już teraz to widać, no nie? Podejdziemy do ula i słyszymy przez wylotek, że nie słychać nic, w ogóle nic. I nawet jak pukniemy w ścianę, to cisza totalnie, zupełnie nic. Czy nawet jak stetoskop byśmy mieli, tak? I byśmy słuchali, puknęli, to by było słychać pszczoły, nie? No to jak już taka cisza jest, to zajrzymy, widzimy, nie? Garstka pszczół, trochę czerwiu może i koniec. I te pszczoły takie zamęczone, zajechane, nie? No to to już jest po pszczołach, tak? Tak, czasami takie pszczoły też wyjdą z zimy, nie? Że one takie... No to też, nie? Klapa jest. One będą się, one no... Się bujać, bujać, nic z tego może nie być. No, więc no to tak to wygląda. Zima trwa w najlepsze, że tak powiem. Zimno jest, tak. Ja jak już wchodzę w kalesonach, kurtka, bluza, nie wiadomo co jeszcze, to już znaczy, że już jest ta zima, nie? Typowa taka. Tak, szkoda, że nie ma tego śniegu, ten śnieg właśnie bardzo dobrze, tak? Ja uważam, że na przykład jeśli śnieg leży na daszku ula, na daszku ładnie leży, no to tak, nie, to niech leży. On robi dodatkową poduszkę, prawda? Śnieg jest bardzo ważny, on ma między sobą przestrzenie powietrza, tak na przykład dla roślin też jest bardzo ważny, bo tak rośliny nie przemarzną, no nie, jak są pod pokrywą śniegową, więc tak, ten śnieg jest bardzo ważny. Uważam, że jeśli nie ma opadów śniegu i nie leży ten śnieg po prostu długim czasem i się nie zbiera on też do wiosny, to też jest niedobrze, tak? Ja na przykład mam jazdę na zbieranie tych smardzy, tak? Ja wiem, gdzie one rosną, na pasiece rosną smardze. <laughs> Więc na pasiece rosną smardze normalnie u mnie. Ale co? No problem jest taki, że od 2 lat nie ma zim śniegowych.
I jeszcze w zeszłym roku w takich miejscach, gdzie właśnie było bardzo mokro, to te smardze jeszcze były, a w tym roku już nigdzie nie było. Nie? Więc tak. To też jest, i to jest też niedobrze dla wielu, wielu roślin, prawda? Tych przedwiosennych, tak? To jest też, one są ważne dla pszczół, prawda? Te rośliny wszystkie różne, więc to tak podobnie odgrywa. No nie? Tak, co jeszcze mogę opowiedzieć? No i tyle. No i trzeba czekać. Teraz już jak pszczoły tak są, to niech tak są. Ewentualnie tutaj do moich ja mam 6 uli bez mat. Tak, więc dorzucę do tego maty. Nie, może się coś uda zrobić, ale teraz już jak od poniedziałku wystartuję, no to to będzie głównie tak. Tutaj walczenie z trzcinowymi. Jeszcze mam rozebraną kuchnię w domu, więc pracy jest potąd, słuchajcie. Można robić do upadłego. Tak. Zakładałem kafelki, to był hit. Ale jakoś się założyły. Nie? Tak, i teraz już będę robił też drewnianą kuchnię, więc po międzyczasie, jak tutaj będę robił ule, będę sobie docinał w głównej mierze najpierw tu, a tu w międzyczasie jeszcze coś, nie? Do uli. I to tak będę robił. Ja tam żadnej kuchni nic nie kupuję, nic takiego. Po prostu już mam wybrane drewno różne, nawet te najstarsze takie. I tu będziemy, nie? Porobimy, że to będzie z drewna. Wszystko. I te mebelki takie najprostsze, bo tam za wiele nie trzeba naprawdę. To się właśnie porobi z desek i to będzie miało to coś w sobie. Ewentualnie może jakiś blat skombinuję inny. Nie? Może nawet w tartaku pojadę specjalnie poszukać jakiejś dechy pierdutnej albo dwóch. Żeby było tylko jedno łączenie po środku. Tak? To w tym momencie to wychodzi bardzo, bardzo dobrze. Jak jest jedno łączenie po środku, po prostu. Nie? Tam motywów na robienie blatów to mam też, nawet że jak za suchego drewna zbytnio się nie zrobi, to nie porobią się takie tragiczne szpary, nie? No. Ale to by było dużo roboty, nie? Dlatego coś prostego to będzie. Zlew już mamy, będzie fajnie. Jak zrobię tą kuchnię taką zrobię do końca, w miarę, to wam pokażę, jak to wyszło. Tak. No, więc coś tam z drewna spróbuję zrobić coś takiego, to będzie moja pierwsza kuchnia w życiu. I co? I uważam osobiście, że właśnie zrobię ją sam, bo jest mała, tam za wiele nie trzeba do niej naprawdę. No. Żeby ją zrobić i po prostu. Tak, to będzie taka pierwsza, nie? Propozycja. A później, nie, można zrobić coś większego z drewna, tak? Ale to z reguły jak ja takie rzeczy będę robił w swoim życiu, to ja nie wiem. No jak na razie to utwierdzam się w fakcie, że raczej dla siebie, nie? Bo to tak. Wydaje mi się, że to praca jest niewspółmierna zawsze, jeśli chcemy zrobić dobrą kuchnię samemu, nie? Tak po prostu.
Brać, docinać, zanosić, no. No to to jest, nie? Wtedy robótka na całego. I to było to wszystko i życzę miłego dnia. No w sumie jak coś ruszę, pszczelarstwo, tak? No to będziemy się bawić. Wielki brat patrzy. Pan mi jakiś wysłał, już nie pamiętam w tej chwili. Będziemy, jeszcze czekam na jakieś tam paczki, nie wiem. To tutaj, to się <laughs> na chwilę, nie? <laughs> Ale ogólnie już jest baja. A tą kamerę to prawdopodobnie po prostu wywędruje ona na pasiekę, bo ona jest taka, że nie da się w żaden sposób jej schować, oczywiście. <laughs> Więc tak, i tak ona będzie widoczna, i tak będzie widoczna. Nie? Więc w ogóle to jest co innego, nie? Taka kamera, ale jest fajna, nie? Cieszę się, że takie coś mamy. I ciekawe, czy działa. Nie? Ciekawe, czy w ogóle działa. Tak, to będzie śmieszne. Nie? I ona by mogła robić właśnie taką kamerę, która by podglądała pasiekę, że na przykład 3 ule cały czas. Nie? Żeby ją tak podłączyć i żeby to przez internet szło. A na Dolnych Strzelcach ile? 100 metrów pod górkę i jest wieża internetowa, tak? Tak jakby na tej samej działce. Tak jakby. No jest wieża internetowa i to by trzeba było się z nimi dogadać. Może by na to poszli, nie? Ja bym przypiął do słupka tą kamerę i w ogóle, i żeby to od razu transmitowało na neta. Tak? A ja mogę z mojego komputera ewentualnie tym sterować sobie. Nie? I bo to można tak wpisać, że na przykład piszemy bocianie gniazdo albo gniazdo orłów. Czy coś takiego jest? No to orzeł chyba, nie wiem, jest na Łotwie czy na Litwie. Nagrywany na takiej sośnie są. Wiatr nimi tak buja, nie? Gniazdo mają większe jak korpus chyba. Tak, aloha. I siedzą na nim, nie? I non stop możemy je oglądać, non stop. Tak, gniazdo nawet jak jest puste, cały czas je widzimy. Tak, deszcz pada, nie deszcz, tam te siedzą. I małe wychowują i wszystko, dlatego ja często latem wpadam. No, można oglądać. Bociany wiem, że też, ich też oglądałem, ale nie tak nie tak skrupulatnie, bo na orły czy coś to akurat wpadłem jak były małe, czy coś takiego i pamiętam, jakiś czas oglądałem. Nie? Do momentu, aż one urosły, te małe. Więc słuchajcie, naprawdę, oglądałem to i to też masa roboty dla nich to jest, nie? To tak jak te pszczoły noszą to wszystko do ula, to te rodzice też nosili, nie? Ile wlazło tego żarcia, co złapał, to przyniósł, naprawdę. Było, nie? Wszystko. <laughs> No to tak, no to też fajnie i takie coś mieć, że ogląda 2 albo 3 ule. Tak? Ja bym to gdzieś, nie wiem, zawiesił, nie wiem, albo na drzewie, albo na słupku jakimś i obudował w drewno, żeby na to nie padał deszcz, nic. Najlepiej, tak? No, daszek jakiś tam z papy czy z tej gumy i by mogło sobie być w tej budce i oglądać te pszczoły.
Nie, byłoby fajnie i to ludzie by mogli po prostu oglądać pszczoły, tak? Tacy, co nie mają pszczół, a lubią bardzo temat, to ja uważam, że to jest też świetne, tak? Bo tak jak ja nigdy orła nie będę miał, ale oglądałem kupę czasu. Patrzałem sobie, co się z nimi tam dzieje, tak? Więc to było bardzo ciekawe i uważam, że ule to jest to samo. Nie? By było ciekawe. No i zawsze bym się starał, żeby w tym rządku były te pszczoły, tak? Że, nie? I wszystko by wychodziło, nie? Czy myszy zeżarły, wszystko. Tylko ktoś by musiał, to by był live, ktoś by musiał, bo to się nie nagrywa chyba nigdzie tak, że można odtworzyć, tylko ciągle leci do przodu, tak jak jest czas, więc to trzeba z tym być. Więc jak ktoś nie ten, nie? No to może będzie patrzał latem, co się dzieje, co się dzieje przy pszczołach i może będzie widział, że trafi, że ja przychodzę. Nie? A to jest opcja, że trafi, że no, tak? Bardzo duża zresztą, no nie? Więc no, te pory karmienia, te karmienie to wszystko, to jakby, <laughs> no. <laughs> Więc to wszystko to można, słuchajcie, mieć. Ja wiem, że to chyba nawet da się ustawić jakoś, coś próbowałem, że to można mieć na pulpicie cały czas. Nie? Albo jako wygaszacz monitorka i wtedy oglądamy to cały czas. Więc słuchajcie, super sprawa i jeśli ten, ja zadzwonię do tych internetowców i się dowiem, co z tym zrobić, że tak. Nie? I po prostu część pasieki była non-stop. Na żywo, tak jak te bociany. I to mi się to podoba, ten pomysł bardzo i ja będę go próbował realizować. Dlatego mówię o tym wszem i wobec, bo to będzie po prostu, nie? No. Co innego w ogóle, nie? To pszczoły publiczne będą. Będzie można je oglądać non-stop i mi się to bardzo, bardzo podoba, bo ja nie będę musiał robić nic, a jak ktoś, no, będzie chciał oglądać, co się dzieje na wylotkach nawet i tak dalej, to będzie oglądał. Wszystko będzie jasne, nie? No i to było to wszystko. Życzę wszystkim miłej nocy i właśnie miłego kombinowania, co będziemy robić sobie też w przyszłym roku, może na pasiece. No nie? I nawet tak teraz, patrzcie, że na pasiece nikogo nie ma, nie? To jakby koza Stefan uciekł, to i by poszedł do uli, to by było widać, jak wychodził, nie? Albo jak ptaki by latały. Co się dzieje wokół moich uli? Tak? Ktoś by się pytał, a jak te twoje ule tam stoją? Pyk, rzucam mu link, masz, możesz sobie oglądać, co tam jest na pasiece. Nie? <laughs> Albo ja na przykład wtedy mogę pisać, że dzisiaj jadę na pasiekę i będę robił takie i takie rzeczy. Nie? Na przykład gdzieś. I ludzie już mogą wtedy wejść od razu na ten link, ci co tak chcą penetrować, co się dzieje na pasiece, ja będę coś tam grzebał przy tych pszczołach. Nie? I wtedy mogę, to dźwięk też był, tylko że przy ptakach to był raczej tam wiatr, nie? No ale też wszystko było. To było wszystko, nie? No, tylko że tam bardzo wiatr wiał u góry. <laughs> No i to, no to i to by było to wszystko, naprawdę, no co, taki mam pomysł, bo taka kamera jest. I dlatego jeśli na przykład ktoś umie, nie? Wie, jak to zrobić, to może mi napisać, czy to trzeba wykupić jakąś domenę może, ja nie wiem, tak? Żeby takie coś istniało. No i już nawet na tą chwilę bym mógł po prostu już postawić na górny ule jakoś tam. Nie? Żeby było widać, nawet może większość pasieki na zimę, a na wiosnę byśmy przestawili trochę. Tak. I tylko by było, nie? 5 uli gdzieś postawione na właśnie kamerę, żeby było elegancko widać, także nie? Co lata, tak z ukosa może, ale z boku i tak trochę z góry właśnie, z góry, nie? Żeby właśnie było widać, co ja w nich tam robię też. Nie? Z tymi ramkami w ogóle, więc to też by było super takie, uważam. I to by było to wszystko. Aha, co chciałem powiedzieć. Dorobiłem tu stoły, czyli mamy, słuchajcie, raz, dwa, trzy, 4 metry stołu, nie? Tu tak zrobiłem, że tu można od razu sobie też coś ciąć na kawałki. Tak stoły są tak, nie? Od najbardziej odchodzącego do węższego, więc jest elegancko. I można tutaj coś zrobić, tak? W razie czego ktoś by już chciał coś takiego w ogóle, tam się pan odzywał, to już nie można o tym myśleć, żeby zbierał graty i tam na przykład w tygodniu, no ja uważam, że najlepiej to w tej chwili, nie wiem, może w tygodniu, nie? Może na wieczór bardziej, zobaczymy, niech pisze. Tak? W zależności od tego, jak on ma czas, to ja też tutaj będę wiedział, nie? Co będę robił, co już mam z góry zaplanowane w tej chwili, albo po prostu. Tak? Więc wszystko to wyjdzie w trakcie. Tylko trzeba po prostu być, nie? W jakimś kontakcie. I to by było to wszystko. Życzę wszystkim miłej nocy.